Nowe mikstury w 99 nocy w lesie. Jak one działają, jak je tworzyć i skąd brać składniki. Dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić, ale najpierw pomóżcie mi zdobyć 30 tysięcy obserwujących. Dzięki wielkie. Jak działa proces tworzenia mikstur? Mamy dwie główne kategorie składników. Pierwsza to te, które można znaleźć na mapie. Druga to te, które trzeba zakupić od wróżki. Jedno takie nasionko kosztuje 10 kwiatków. Zazwyczaj gra losuje trzy składniki do produkcji. Dwie z nich pochodzą z pierwszej kategorii, a jedna z drugiej. Dobry tip. Najpierw warto zebrać 50 kwiatków, żeby mieć zapas i potem poszukać składników. Jak znaleźć nowe roślinki, które sprzedaje wróżka? Liść kropli możecie znaleźć w pobliżu jezior. Kwiat księżycowy zwykle pojawia się w losowych miejscach, takich jak za tablicą ogłoszeń czy obok drzew. Stary weed można znaleźć w różnych lokacjach, ale zanim go zerwiecie, warto zaświecić latarką. Wtedy będzie można go zebrać. Jaskini pnącz tam, gdzie są dzieci. Mandragorę najczęściej spotkacie koło domków, tam gdzie chcecie zdobyć cukierki od mieszkańców. Po stworzeniu mikstury dostajecie miksturę i cukierki. Ilość cukierków zależy od tego, czy posiadacie odpowiednią klasę eventową. Jeśli rzucicie potion pod siebie, możecie uzyskać korzystny albo niekorzystny efekt. Po efekcie pojawi się zazwyczaj ikona, uśmiechnięta albo diabelska. Podoba Wam się nowy system mikstur? Napisz w komentarzu potka, a dostaniesz ode mnie serduszko.